Witam serdecznie wszystkich odbiorców i zapraszam Was dzisiaj do wsi Ślęza, znajdującej się zaledwie trzy kilometry od Wrocławia. W tej miejscowości możemy zobaczyć dość ciekawy dwór, nazwany Zamkiem Topacz. Nazwa Zamek Topacz dla dworu w Ślęzie jest wynikiem połączenia ambicji właścicieli i działań marketingowych, by przyciągnąć gości. Szczególnie, że Zamek Topacz sprzedaje się lepiej niż dwór Topacz. Powstały około czternastego wieku Zamek Topacz jest obecnie działającym od roku dwa tysiące jedenastego luksusowym czterogwiazdkowym hotelem, który pełni funkcję eleganckiego resortu wypoczynkowego, oferując gościom wysoki standard zakwaterowania oraz atrakcje takie jak Muzeum Motoryzacji czy Park Iluminacji. Zamek Topacz Resort i Art Spa to pięćdziesiąt hektarów terenu, na którym znajduje się sześć budynków. Oprócz budynku dworu jest domek ogrodnika, oficyna, budynek dawnej stajni, spichlerz oraz budynek rządcówki. Ale są tu również korty tenisowe, ścieżki rowerowe, strzelnica golfowa, trasy kajakowe czy staw z plażą. Ponadto w samym budynku znajduje się osiemdziesiąt jeden pokoi.
Restauracje, basen, sauny, zewnętrzne jacuzzi czy sale konferencyjne. Używany tu termin resort i art spa odnosi się do ekskluzywnego ośrodka wypoczynkowego, który łączy luksusowe zakwaterowanie i odnowę biologiczną z elementami sztuki. W przypadku zamku Topacz art spa to przestrzeń, gdzie relaks staje się sztuką, a sztuka kwintesencją relaksu. Historia tutejszego dworu sięga czasów Henryka Brodatego. Po raz pierwszy zostaje wzmiankowany w roku tysiąc dwieście czterdziestym ósmym. Z zachowanych dokumentów wynika, że jego właściciele posiadali prawo do pobierania cła z przeprawy na Ślęzie. Położenie to było strategiczne. Bród był w zasadzie jedyną drogą z Wrocławia wiodącą na południe, między innymi do Pragi. Jako pierwsza powstała w tym miejscu wieża warowna, otoczona fosą, wybudowana podobnież przez templariuszy w celu zapewnienia bezpieczeństwa przewożonych tędy towarów oraz kupców. Gotycka wieża rycerska pełniła również funkcję mieszkalną. Jest to jedna z dwóch zachowanych średniowiecznych wież mieszkalnych w okolicach Wrocławia. Od tysiąc trzysta pięćdziesiątego dziewiątego do tysiąc trzysta osiemdziesiątego trzeciego roku właścicielami majątku w Lasowej, później nazwanym Ślęża, a obecnie znany jako Zamek Topacz, był ród Wierzynków. Rajca krakowski Mikołaj Wierzynek młodszy przebudował całkowicie drewnianą strażnicę w okazały murowany zamek.
Około tysiąc pięćset szesnastego roku wieża zostaje podwyższona o jedną kondygnację. W latach tysiąc pięćset osiemdziesiąt sześć do tysiąc sześćsetnego roku posiadłość należała do Heinricha von Vogt i jego następcy. W roku tysiąc sześćset osiemnastym zostaje dobudowane skrzydło południowe w stylu renesansu. Pod koniec szesnastego wieku budowla zostaje rozbudowana do renesansowego dworu przez Nikolausa von Waldau. Ród von Waldau był właścicielem tych dóbr od tysiąc sześćset trzydziestego ósmego do tysiąc sześćset pięćdziesiątego dziewiątego. Następnie od tysiąc sześćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku ziemia w Ślęże przechodzi do Hansa Christiana von Roth. Jego córka Charlotta Eleonora von Roth wychodzi za mąż za Georga Wilhelma von Kinigsdorfa. W posagu wniosła wieś wraz z dworem do rodziny Kinigsdorfów. W ten oto sposób podwrocławski majątek na ponad sto lat trafił w ręce rodziny von Kinigsdorf. dwudziestego czwartego września tysiąc osiemset trzydziestego piątego roku w Ślęzie urodził się Felix Silvius Ferdinand Graf von Kinigsdorf, znany z założenia w Jastrzębiu Zdroju łazienek i domu zdrojowego. Felix von Kinigsdorf był ostatnim właścicielem z linii Kinigsdorfów w Ślęzie, a podwrocławski majątek hrabia Felix sprzedał w tysiąc osiemset pięćdziesiątym siódmym roku założycielowi spółki cukrowniczej Rath, Schiller i Skein za trzysta tysięcy talarów. Cała posiadłość w Ślęzie oraz dwór wszedł w posiadanie konsorcjum von Rath, Schiller i Skein, która pozostała w ich posiadaniu do drugiej wojny światowej. W latach tysiąc osiemset pięćdziesiątego siódmego do tysiąc osiemset osiemdziesiątego dziewiątego roku dobudowano barokowe skrzydło północne, które jednak rozebrano po roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym. Konsorcjum von Rath, Schiller i Skein działało w niedalekiej miejscowości Klecina, w tamtym czasie Klettendorf, który był dzielnicą Wrocławia w powiecie Krzyki.
To tu do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku znajdowała się jedna z najważniejszych cukrowni, w której produkowano znany w całych Niemczech i ościennych krajach cukier Klettendorf Raffinade. Fabryka von Rath, Schiller i Skein rozrosła się w wyniku fuzji z innymi cukrowniami w powiecie wrocławskim. Zaś na terenie zamku Topacz uprawiano buraka cukrowego, którego transportowano koleją wąskotorową do cukrowni Klecina. Uzyskany tam cukier magazynowano w dworskiej powozowni. Po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku kompleks dworski pozostał nieuszkodzony, mimo trwania ciężkich walk o Wrocław podczas drugiej wojny światowej. Po wojnie był wykorzystywany najpierw jako więzienie, a następnie jako budynek administracyjny Rolniczego Instytutu Badawczego. Powstał tu nawet zakład wychowawczy, a jego wychowankowie pracowali przy zakładaniu pól ryżowych w gospodarstwie rolnym w Ślęży. Lata osiemdziesiąte to nieudolna próba modernizacji i rekonstrukcji dworu przez ośrodki rolnicze. Podczas tych prac doszło do zniszczenia wielu detali. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku Agencja Własności Rolnej Skarbu Państwa sprzedała obiekt Edwardowi Ptakowi. Nabywca jednak nie miał zamiaru remontować obiektu. W roku dwa tysiące drugim obiekt zostaje zakupiony przez Tomasza i Dorotę Kurzewskich. Państwo Kurzewscy są większościowymi właścicielami A T M Grupy S A. Jest to największa niezależna grupa producentów telewizyjnych w Polsce, a ich udział w rynku szacowany jest na dwadzieścia dwa procent. Dorota i Tomasz Kurzewscy mieszkają we Wrocławiu, blisko zamku Topacz. Po zakupie obiektu w dwa tysiące drugim roku zaczyna się długa i mozolna droga prac remontowo-rekonstrukcyjnych. Z jednej strony chodziło o zachowanie wszelkich detali dawnego zabytku, a z drugiej strony, by przekształcić ten obiekt w nowoczesny kompleks hotelowo-wypoczynkowy.
Co bez wątpienia się udało. Cały zespół budynków został pieczołowicie odrestaurowany i po około dziesięciu latach oddany do użytku. Podziwiać go może każdy. Wstęp na teren wokoło pałacu jest wolny, zaś zwiedzanie samego zamku oraz budynków na terenie kompleksu jest ograniczony z powodu znajdujących się tu pokoi hotelowych. Ale i to ograniczenie można pokonać, zostając po prostu gościem hotelowym. Jednak gdyby ktoś z jakiegoś powodu nie mógł sam osobiście tu przyjechać, zawsze może zobaczyć to na moim kanale. Zapraszam więc na wirtualny spacer po terenie kompleksu Zamku Topacz. Największą atrakcją, którą powinien zobaczyć każdy z gości, jest tutejsze Muzeum Pojazdów Zabytkowych. Wystawa muzealna składa się z ponad stu eksponatów, w tym samochodów i motocykli. Znajduje się tu największa w Polsce kolekcja samochodów Rolls Royce i Bentley. Oczywiście nie mogło tu braknąć polskich produkcji, takich jak Syrena, Warszawa czy Nysa. Niektóre z tych pięknych samochodów mogą być wynajmowane na wyjątkowe okoliczności, na przykład śluby czy uroczystości rodzinne.
Zobaczyć można tu najsłynniejsze marki polskich motocykli i motorowerów z czasów P R L u, jak na przykład te Junaki. Junak był największym i najcięższym motocyklem produkowanym po drugiej wojnie światowej. Były naprawdę wspaniałe i silne. Mawiano, że można było nim orać ziemię, a silnik wydawał piękny dźwięk. Harley'e przy nim miękły z zazdrości. Maszyna była na tyle dobra, że eksportowano ją do wielu państw całego świata. Junaka można było więc kupić na Węgrzech, na Kubie, w Mongolii, Turcji, Iranie, a nawet U S A. Chyba najbardziej znanym i produkowanym motocyklem P R L u była W S K sto dwadzieścia pięć ze Świdnika. Nazwa i znak firmowy pochodziły wprost od nazwy producenta, wytwórni sprzętu komunikacyjnego. Motocykl ten przyczynił się do zamknięcia produkcji warszawskiej W F M-ki. Ostatni egzemplarz W S K zjechał z taśmy trzydziestego pierwszego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku i był to ostatni motocykl produkowany w Polsce.
Oczywiście są tu też i inne nasze motocykle, jak choćby S H L czy W F M. W muzeum znalazły się też motocykle spoza Polski, tak jak czeska Jawa czy C Z. Zobaczymy tu motorowery Romet i Komar, a także rowery. Znajdzie się tu też coś dla fanów militariów z grup rekonstrukcyjnych. Na terenie kompleksu znajduje się warsztat, w którym mechanicy dbają o zabytkowe samochody.
W tutejszej sali balowej Zamku Topacz kręcone były zdjęcia do filmu Wkręcony w reżyserii Piotra Śmigasiewicza. Co ciekawe, w muzeum znajduje się oryginalna scenografia z serialu Świat według Kiepskich. Serial kręcony był w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewiątym do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, a emitowany w Polsacie. Był jednym z najdłużej emitowanych polskich seriali. Pierwsze siedemdziesiąt sześć odcinków powstało w prawdziwym mieszkaniu w kamienicy na rogu ulic Podwale i Dworcowej we Wrocławiu. Gdy mieszkanie zostaje wyremontowane, oryginalne futryny, drzwi i okna posłużyły do odtworzenia tego mieszkania w studiu filmowym, gdzie kręcono pozostałe odcinki.
Na terenie obiektu znajduje się inna z atrakcji, nazwana Lumina Park. Można ją oglądać w sezonie jesienno-zimowym. Na odwiedzających czekają wtedy instalacje artystyczne, które przenoszą wprost do ulubionych filmów, książek oraz seriali. Na koniec można zrobić sobie pamiątkowe zdjęcie na wyjątkowej kanapie. Oczywiście to nie koniec atrakcji.
I to by było wszystko, co chciałbym Wam przekazać. Pozdrawiam serdecznie wszystkich i do widzenia.